Dzień dobry Państwu. Dzisiaj bezpośrednia transmisja z Londynu. Witamy Państwa. Marlena Anderson, psycholog, terapeuta.
I dr Andrzej Kaczorowski, psycholog, terapeuta, hipnoterapeuta.
Hipnoterapeuta. Bardzo dobrze. Dlaczego hipno? Bo zajmuję się hipnozą, terapia. Hipnozoterapia. Hipno. Od słowa hipno. I to jest trafne określenie i adekwatne do naszego programu, który my zajmujemy się.
Do seansów, które robimy,
Dlaczego z Londynu, Marlenka?
bo jesteśmy w Londynie.
Bo <laughs> jesteśmy w Londynie i dlatego, proszę Pani, halo, zapraszamy tu do Londynu, bo tutaj jest nasze drugie miejsce. Przyjmujemy też również we Wrocławiu. No, może zdradzę, 2 tygodnie załóżmy we Wrocławiu, 2 tygodnie w Londynie. A dlaczego w Londynie? Bo powiem Państwu, że dużo tu jest osób, które chcą skorzystać z terapii. Dlaczego?
Ponieważ wszędzie na całym świecie ludzie potrzebują pomocy, którą możemy udzielić. I też chcieliśmy powiedzieć bardzo szybciutko, co możemy pomóc, jak możemy pomóc i na pewno jak hipnoza, hipnoterapia może wpłynąć na ulepszenie każdego człowieka życia i poprawić wszystkie stany.
Świetnie.
Tam, gdzie medycyna nie może, na pewno seansy z nami pomogą.
Tam no, tradycyjnie psychologia nie może pomóc też i inne terapie, gdzie zawodzą, tam my możemy pomóc. Dlaczego? Bo my pracujemy z podświadomością pacjenta, z jego umysłem, a wcześniej co jest? Myśli są. I z tym, co najczęściej nie możemy sobie poradzić, z myślami. Bo to myśl pierwsza jest, później jest słowo, później jest działanie, później jest powtarzanie, powtarzanie, powtarzanie tego samego, jak stary magnetofon powtarza muzykę. I kiedy powtarzamy, staje się to naszym nawykiem.
Nawykiem.
A nawyk staje się czym? Charakterem. Charakter staje się czym?
życiem człowieka, który nazywamy losem.
Nie no, charakter. Nie.
Nazywamy losem. A los nazywamy karmą i przeznaczeniem. Proszę Państwa, seanse indywidualne w Londynie, może nie będę czytał, bo ja pamiętam, leczenie chorób psychosomatycznych, psychoseksualnych, otyłości seksualnej, moczenia nocne u dzieci, choroby zaburzeń psychicznych, będą to związane sprawy z myślami samobójczymi, z samookaleczeniem, no i myślami negatywnymi, bo mamy produkować myśli pozytywne. Uwalnianie z nałogów. Nałogi to alkohol, papierosy, narkotyki, a nawet manie różnego rodzaju, komputeromanie i inne manie, które będą związane z kleptomania, to jest tych manii, a seksomania <laughs> nawet może być, jak wolicie. Redukcja zaburzeń odżywiania związana z nadwagą, bulimią, anoreksją, no i otyłością też, bo to też jest, nadwaga jest jedno, otyłość jest druga sprawa. Są ludzie, którzy nie mają nadwagi, ale są otyli. No i teraz nauka, koncentracja, pamięć, o tym też powiesz tutaj. Nauka, koncentracja, pamięć, wystąpienia publiczne. No, mogą być inne sprawy, nie tylko wystąpień publicznych, ale zawieranie nowych znajomości, przyjmowanie inicjatywy, nauka, koncentracja, pamięć. Coraz więcej jest ludzi, widzę zresztą z tym problemem też. Może dlatego, że ludzie edukują się już bardziej teraz.
Ale bardziej nerwowi.
Bardziej nerwowi są i jakieś dziwne przeżycia, czyli wyciszenie.
Czyli wyciszenie.
No sesje z regresją wieku, bo każdy seans ten pierwszy jest, proszę Państwa, z regresją wieku, bo trzeba szukać przyczyny w nas głębiej, bo powierzchowne przyczyny radzimy sobie, to co było wczoraj, niedawno, ale nie radzimy sobie z przeszłością, z dzieciństwem, gdzie dzisiaj nawarstwiają się inne problemy, a jak tamtych nie zostały przerobione, to mamy. No i tutaj mamy znowu regresję reinkarnacyjną, powrót do poprzednich wcieleń, gdzie poszukujemy też odpowiedzi na nasze problemy, czy to związane z nadwagą, czy związane z emocjami, lękami różnego rodzaju, choroby psychosomatyczne, które mają też znaczenie.
No i cóż jeszcze tutaj będziemy...
Alkohol.
Alkohol to już mówiliśmy, tak?
Mówiliśmy, tak.
Nałogi, hazard, a to są już w takich nawykach, jak mówią to.
Hazard.
No, a najbardziej to by nas... No, wykłady na tak poczucia swoje.
Brak pewności siebie. Poczucie swojej pewności siebie.
Oj, z tym coraz więcej. Jak mam te płytki, bo też powiem Państwu, że tu dużo mam nagrań, które też Państwo znajdą tam sobie na tym.
Najwięcej osób.
No i nasze wykłady, powiedz te wykłady, to na temat życia po śmierci, życie po życiu i sensu życia, ścieżki rozwoju duchowego, który mamy duże zainteresowanie. Nie wiem dlaczego uważam, że panie korzystają więcej z takich wykładów, jakichś rozwoju duchowego.
Ponieważ są na innym poziomie duchowym <laughs> i gotowe na rozwój.
Aha. No panie, kobiety mają bardziej intuicję rozwiniętą, a więc intuicja jest to pomost między świadomością i nieświadomością, a bardziej mężczyźni są materialni, stąd <laughs> zauważam, że na naszych wykładach bywają albo nawet na kursach bywa więcej pań. Jeżeli 10% mężczyzn to jest to, no bo cóż, no mężczyzna ma się materią zająć, prawda, a kobieta duchowością bardziej.
Chociaż to się zmienia.
Zmienia się, tak.
Mężczyźni pieluszki <laughs> robią w domu, a kobiety do pracy, bo lepiej zarabiają.
No te przykłady możemy podać, Marlenka, przy tych następnych spotkaniach, gdzie rzeczywiście warto opierać się na przykładach, które by mogliśmy o tak z rękawa je sypać, no ale to będą następne i dzisiejszym naszym celem wystąpienia jest zapowiedź o...
Silniejsze są kobiety. Zapowiedź i przypomnieniu, że zaczynamy przyjmować w Londynie już od kilku miesięcy. Coraz więcej osób jest, więc zdecydowaliśmy, że tutaj będziemy dłużej po prostu i że będziemy mieli możliwość więcej przyjąć osób. Więc zapraszamy. Proszę o telefon. Proszę, może przeczytaj londyński, jaki jest.
Tak, no chcę powiedzieć, bo ty mówisz od kilku miesięcy, no ja tu w tym lokalu u Ciebie byłem od 5 lat, od 5 lat.
Od 5 lat, tak. No dobrze, od 5 lat.
Przy tym kominku przyjmujemy i tu w tym takim pięknie wystrojonym na retro
Wiktoriański styl.
wiktoriańskim, tak, to jest domek wiktoriański, gdzie z zewnątrz również takie retro jest, piękny wystrój w stylu retro.
Wiktoriański, ale to dwa style. Dobrze. No ale nic, to jest na północnym Londynie, druga strefa, łatwy dojazd. Na pewno jak Państwo zadzwonią, damy więcej informacji. Telefon, na który może Państwo zadzwonić, To jest?
Tak, to jest plus 44 77 43 97 47 07, ale ta wizytówka, którą tu pokazuję Państwu, ona ukaże się na tym naszym filmiku, to możecie sobie przeczytać. Zresztą zapraszamy na nasze strony internetowe
Tak, www.kaczorowski.info
i www.kaczorowski.uk. Tak samo jak na Facebooka www.kaczorowski.uk. No i na nasze YouTube, gdzie znajdować się będą te filmiki, które Państwu zapowiadamy, kaczorowski.info 1. I na tym właśnie na YouTube będzie nasz panel dyskusyjny, bo my ze sobą tu będziemy dyskutowali na temat przypadków, które chcemy Państwu przedstawić, a dzisiaj traktujemy jako zapowiedź taką ogólną i z zaproszeniem do Londynu na te piękne wyspy, które my bardzo, na tą piękną wyspę, którą zapraszamy.
Wyspę.
Tak. Marlenka, dziękujemy Państwu.
Dziękujemy ślicznie.
Do zobaczenia. Zapraszamy tu również na kawkę. Wszystkiego dobrego.
Zdrówko.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Bye. Do zobaczenia następnym razem. Dziękuję bardzo.